Tylko dodać, że dogrywam ten dźwięk, a to nie jest live commentary, więc przepraszam i są lagi, za to też przepraszam. Siema, dzisiaj nagrywamy serwer X dziesięć i gram z Soldierem, z bazuką biedaka, z... Po prostu nie wiem, czemu to nagrywam, ale zawsze chciałem nagrać z Team Fortress dwa, a nie mogłem i teraz już wiem dlaczego, lecz nie martwcie się, spróbuję to kiedyś poprawić. Nagrywam to O B S-em i jak wiecie, O B S działa na dobrych komputerach. No ja, ja gram na laptopie i też takim służbowym, nie gamingowym. Po prostu... A nieważne. Yy, bazuka biedaka to jest okropne, no. Jak widzicie, nic nie mogę trafić, no. Planowałem zrobić pewien film na pewnego człowieka, już pewnie wiecie po niektórych moich filmach. Jeden był dość śmieszny. I no. Co mam jeszcze powiedzieć? Subujcie kanał. Dajcie łapkę w górę. Lub w dół. Mnie to nie obchodzi. Byle były łapki w dół. Sam sobie daję w dół, więc wiecie. I czemu gram X dziesięć? Bo X dziesięć. X dziesięć to X dziesięć. To, to jest magia. X dziesięć to jest taki serwer, gdzie możesz się bawić z różnymi broniami. Niektóre są dobre, jak kunaj krętacza, ale musisz z nich umieć grać. Niektóre są słabe, jak... Chyba tu nie ma słabych broni, ale niektóre są strasznie dziwne, jak bazuka biedaka. Dobra, teraz chyba sobie pójdę... A wiesz co, szpieg? Niech będzie szpieg. Mm, czy już wam mówiłem, że szpieg tutaj ma strasznie dziwną funkcję ze swoim nożem? Yy, chyba ja wam nie pokażę, bo jak już mówiłem, dogrywam ten dźwięk. A ja już zapomniałem, co się dzieje w tej grze. Ale granie szpiegiem moim zdaniem na takich serwerach jest dość śmiesznie. Jeżeli jeszcze zrobisz streak, to... Oh boy. It's pretty good. It's, it's pretty good. I think it's pretty good. Ym, planuję coś zrobić później.
Planuję pokazać, jak montuję rzeczy, chociaż będzie to prawdopodobnie kilkuminutowe, takie cztery czy trzy minuty, bo dogrywam tylko dźwięk. Przy niektórych, naprawdę, ale niektórych przypadkach yy, ścinam coś. Na przykład u pewnej osoby montuję film. Mhm, mam backstaba i nie chowałem. Już patrzę, jakim jestem dobrym graczem Team Fortress dwa. Proszę nie oceniajcie. Na dwa F P S-y. Mhm. Ym, co mówiłem? A tak. Montuję u pewnej osoby i tam przeważnie przycinam, bo to jest po prostu wymagane, bo to byłoby wyglądało jak... Nagrywasz, prawie nie montujesz, dodajesz tylko dźwięk. Dźwięk jaka muzykę. Dodajesz tylko muzykę. I pewne dźwięki. No i jednego mema na sam koniec. No i oczywiście muszę pokazać mojego cudownego Heavy'ego. Heavy Rosja. Jesteśmy na pewno. Mm. Będę starał się częściej nagrywać takie odcinki z Team Fortress, ale poprawiłbym tutaj F P S-y, bo jak widzicie mam ich y, milion. Mm. Komputery z kartą graficzną, która pobija mój laptop w cenie. One się chowają przy tych F P S-ach. Jeśli widzicie te F P S-y, to jesteście pewni, że ja to nagrywałem. Aha, i inspirowałem się Starym Crow. Jakbyście chcieli go zobaczyć, to polecam wam wpisać w YouTube Stary Crow, ale on nagrywa krótsze filmiki, nie dziesięciominutowe. Ups, powiedziałem, ile to będzie miało minut, ale pewnie już wiecie, bo oczywiście YouTube wam pokaże, ile to ma minut. I dlaczego by nie nagrywać więcej filmów z T F A. Moim zdaniem T F dwa jest najlepszą grą. No i musimy wybrać Lady Czeko. Tableczkę Lady Czeko. Nie wiem, czemu ludzie nazywają to tablet... Tab, tabletką. Tabliczką Lady Czeko. Jak to nawet nie jest angielski, tylko polski. Mm, chociaż obojętnie mi to. Bo Lady Czeko, Lady Czeko. Mi to obojętnie. To już powinno się wymawiać Lady Czeko. Po angielsku jest inaczej. Chyba Szakalow czy coś takiego. Nie wiem, nie jestem pewny.
Ale ta tabliczka Lady Czeko jest przemocna na serwerach X dziesięć lub dwadzieścia, czterdzieści, X ileś tam.
Can someone please go here with me to take the point?
Ona jest przemocna, ale na normalnym trybie jest eh, po prostu pięćdziesiąt więcej H P na, na innych trybach, a tu myk plus pięćset.
Because I feel like I'm the only one doing work. It is possible. You just need to play as Demo Man.
No i lecimy. Ym, hmm. Oczywiście Kunai Spy. No, widzicie ten set Kunai Spy i lecimy.
Now there's a fences, see? It's very easy.
Deathringer, of course. Aha, no i of course.
I'm about to commit a felony.
Ambasador już nie jest taki dobry, więc przestańcie nim grać, chociaż wymagany jest skillu ambasadora, a z tą bronią po prostu nie pamiętam, jak się to broń nazywa. Ten rewolwer, który dawał kryty. Boże, o, grzechotnik, no. <laughs> No. To ambasadorem musicie mieć ten skill. A bez... To po prostu jak gracie grzechotnikiem, to jest normalnie stab, sapujecie jakąś budowlę. To wtedy ta broń robi haha, kryty robią z... Um, trzysta I T plate here. No. Spy mainy mogą mi zazdrościć tego gameplayu.
I see a die, die, dying green heavy just walking in.
Wiecie, jak gram spyem, znaczy nie wiecie, ale widzicie. Nagrywam be to bez scenariusza, więc przepraszam was. Po prostu jestem zbyt leniwy na scenariusze, wiecie, tak, szkoła. Mm. Dobra, Pyro. O nie, nie.
You fucking troll.
Demoman. Demoman, no, ta postać na tych serwerach jest przemocna, ja...
See, now that's how you do it. That's how you freaking do it.
Ja nie wiem. Jeszcze wyrzutnik rakiet samoprzylepny.
Yeah, he's not dying anytime soon.
Wyrzutnik. Co? Chyba to są rakiety samoprzylepne. Wiecie, to. To to jest jeszcze normalne.
This guy has
Ym, ale granatnik to jest... Uff. Granatnik jest spoko, on jest bardzo dobry. On jest bardzo dobry. Moim zdaniem granatnik to jest na, dla Demomana, oprócz jeżeli nie gracie Demoknightem, to to jest najlepsza broń.
dropping kills, but now they're doing that doing that
Najlepsza, nie ma lepszej. Lock and load, nie, nie ma. Nie. Innych lepszych nie. Ten heavy mnie dominuje, ponieważ jest lepszym graczem, ale nie wiem, dlaczego on jest taki szybki pomocy. Chociaż też bądźmy szybcy. Jak on chce być szybki, my też będziemy szybcy. Lecimy, panowie. Ta tarcza jest dla mnie O P.
way too fast. Either use the enemy or
Ja nią lubię grać, ale nie umiem
No, it's a weapon
just
grać w ogóle w T F A.
stand.
yeah, or
dwieście godzin, a hop dalej nie umie się ruszać.
Haha.
Not letting this go through because they know
Moja trzysta I Q, nawet się nie będę ruszał. Miałem charge, ale mądry demoman po szkodzie. Demoman. Wiecie co? Ja zaraz chyba będę kończył to wideo. Jeszcze minutę. Spy trzysta I Q. Ogólnie, jeżeli byście chcieli ze mną pograć, napiszcie w komentarzu. Napiszcie, czy chcecie loadout zobaczyć mój.
Permanent spine damage.
On za mną tantował, ja chciałem być miły, on mnie zabił. No ale pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, komentarz, albo łapkę w dół, subskrypcja. Nie, nie pamiętam tego, co mówi Dream. Ale dobra, będę kończył. Nara.